Cześć kochani, zapraszam Was na przegląd do Pepco i weźcie sobie kawkę, herbatkę, siądźcie wygodnie, oglądajcie do końca, bo warto. Będą między innymi nowe szklaneczki wielkanocne, nowe wieńce. Będzie dużo się działo, tak więc jeżeli jesteście gotowe, to lecimy na przegląd. I zaczynamy od nowej kolekcji Home Collection i tutaj macie takiego zajączka złotego za trzydzieści złotych. Wśród nowości, kochani, pokazały się nowe kieliszki i tutaj macie zestaw kieliszków do szampana. Za ten zestaw zapłacicie dwadzieścia złotych, pojemność to sto siedemdziesiąt mililitrów. Ostatnio pokazywałam kubeczki i pokazała się nowa osłonka, na razie w takim właśnie brązowym odcieniu. To są takie ładne listki i za tą donicę zapłacicie dwadzieścia złotych. Kolejne sztuczne kwiatki, piętnaście złotych, takie drzewko. Macie tutaj dwie wersje do wyboru i zdecydowanie ta druga bardziej mi się podoba i właśnie tak wygląda. Nowość. One były w zeszłym roku, ale w tym roku jest powtórka. Piękne, tanie wieńce, dwanaście złotych. Można zawiesić na drzwi, zrobić z tego mm, fajną ozdobę na stół, w środek włożyć jakieś świece. Naprawdę przepiękne są w trzech kolorach: fioletowym, takim beżowym i zielonym. Czekam na Wasze komentarze, jak podobają Wam się te wielkanocne dekoracje i który kolor bardziej Wam się też podoba. Pokazały się też nowe wielkanocne koszyczki. Dwie wersje do wyboru, takie kwiatowe bądź zwykłe białe. I za te koszyczki zapłacicie dwadzieścia pięć złotych.
Na dziale walentynkowym są nowe świece. Ktoś pytał, właśnie tak wyglądają. Do wyboru macie czerwoną bądź taką białą. One obydwie bardzo ładnie pachną. Pokazywałam ostatnio w przeglądzie. Tak więc tak one się prezentują. I tutaj jest nowy zestaw, osiem złotych. Jeżeli ktoś lubi właśnie takie rzeczy, to nawet na dziale walentynkowym możecie sobie kupić. Zielone, trawkowe jajka, sześć złotych. One są bardzo ładne i tu macie taką wersję mniejszą. Do tego są zajączki, ale to już było we wcześniejszych przeglądach. Tutaj znalazłam nowość, jeżeli chodzi o dekoracje. To są takie kwiatuszki, które możecie przypiąć czy do girlandy, czy do firanki. Bardzo ładne, występują w dwóch kolorach, żółtym i różowym. I za te dwie sztuki zapłacicie pięć złotych. W dalszym ciągu widzę te kurki, one są bardzo ładne. Tutaj możecie wrzucić jajka. Występują w trzech kolorach, zielonym, żółtym i tam był chyba fioletowy. Czarny jeszcze nawet był, tak. Zapłacicie za nie czterdzieści złotych. I wczoraj pokazywałam tuby z tymi zawieszkami, to są jajeczka. Nie pokazałam ceny, tak więc te jajeczka są po siedem złotych. No i taka nowość, zawieszki bardzo ładne. Dwa jajeczka w środku i kosztują dziesięć złotych. Macie trzy kolory do wyboru, fioletowy, zielony i żółty. I tu na samym końcu był fioletowy, ale jakoś e, udało mi się Wam pokazać. I kochani, nowość. Pokazały się takie wielkanocne, w sumie bardziej wielkanocne tu jest opakowanie, ale szklaneczki są nowe, żebrowane, kosztują dwadzieścia złotych. Pojemność tych szklanek to trzysta czterdzieści mililitrów. Czekam na Waszą opinię, co myślicie o tych nowych szklaneczkach.
Nowe mm, wzory chusteczek, tym razem takie podłużne i akurat bardzo mi się spodobały obie. Pierwsza propozycja taka, a druga taka różowa i za każdą zapłacicie pięć złotych. dwadzieścia sztuk w środku, wymiary to trzydzieści trzy na czterdzieści centymetrów. I tutaj jeszcze macie te zwykłe klasyczne chusteczki, też, e, trzy wzory do wyboru i pierwsza na przykład taka, w środku piętnaście sztuk, druga, one również kosztują pięć złotych. I jeszcze jest trzecia kwiatowa, ona była pokazana we wcześniejszych przeglądach, tak więc bardzo serdecznie zapraszam, a lecimy na kubeczki. No i tutaj, e, ten kubeczek <laughs> moja kuzynka ostatnio kupiła, więc, e, tak, złapałam go, ale nie w promocji, bo ona kupiła w promocji, więc tutaj jest, e, dalej zadyszkę, a podobno już można gdzieś je kupić w niższej cenie. Ciekawa jestem, czy u Was też one są na wyprzedaży na przykład. dwanaście złotych piękny kubeczek, a to są już moje zakupy i to będą, y, świeczki na prezent. Polecam, naprawdę one są bardzo ładne. Ja wybrałam kolor różowy. Mam nadzieję, że Wam się ten odcinek spodobał. Zostawcie łapeczkę, jeżeli cokolwiek wpadło Wam w oko. Koniecznie napiszcie pod komentarzem, e, opinię na temat towaru, który widziałyście, co Wam się spodobało, jak te nowe szklaneczki, wieńce. Ciekawa jestem, co Wam się spodobało.
Koszyczki.
Kochani, zapraszam na mój drugi kanał Vlogsyla. Tam jest nowy przegląd Kik i nowe dekoracje wiosenne. Oraz, e, wczoraj jeszcze wrzuciłam Action tutaj, więc też jeżeli ktoś nie widział, to będzie mi miło, jeżeli tam zajrzycie. Pokazałam nowości na dziale, e, ogrodowym. Cudowne są nowe dekoracje wielkanocne, no i piękne stożkowe, mm, dyfuzory. I wiele innych, bo Action zawsze, y, zaskakuje nowościami. A jak ktoś nie widział tego wczorajszego przeglądu, to również były cudowne rzeczy. Nowości na ciuszkach, wspaniałe nowe lamp-, lampki nocne, no i wiele innych ciekawych, um, hitów. Będzie mi miło, jeżeli tam zajrzycie. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Miłego dnia Wam życzę. Cześć! I jak zawsze witam bardzo serdecznie nowe osoby na kanale. Cieszę się, że do mnie trafiłyście. Dziękuję również za wszystkie subskrypcje, łapeczki i komentarze. Jesteście cudowni. Ściskam Was mocno i jeszcze raz życzę Wam miłego dnia. Pa!